Wypowiedzi Macieja jeszcze przypomnijmy fragment uchwały Krajowego Prowidu OUN z 22 czerwca 1990 roku. I o dziwo ten tekst pojawił się w Polsce po przetłumaczeniu przez Agencję Konsularną LPRP we Lwowie pismem z 20 marca 1991 roku. On się pojawił m.in. w Departamencie Prasy i Informacji w Warszawie, w Instytucie Historii PAN i w gazecie Polska Zbrojna, organie Ministerstwa Obrony Narodowej. Te pismo zawiera kilka bardzo istotnych fragmentów.
Poczekaj chwilę, kamrat.
Między innymi, zobaczcie sami. Z postkomunistyczną Polską należy utrzymywać stosunki przyjazne i na zasadach wzajemności, aby...
Mogę przeczytać? Daj mi. Zobacz.
Proszę cię uprzejmie, tylko się nie wkurwij, bo jest dużo tego.
Nie. Aby nie drażnić Polaków i rządu, należy przyznać im na Ukrainie pewne uprawnienia w zakresie wiary, kultury i szkolnictwa, bacząc równocześnie, aby te koncesje nie poszły zbyt daleko. Wykluczyć organizowanie się Polaków pod względem politycznym. Słuchajcie, mamy świetny wzorzec. My też wykluczymy, żeby się Ukraińcy politycznie organizowali.
Dawaj dalej.
Narzucić Polakom nasz punkt widzenia na historię.
Przede wszystkim należy.
Przede wszystkim należy narzucić Polakom nasz punkt widzenia na historię i na stosunki ukraińsko-polskie. Nie dopuścić do głoszenia, że Lwów, Tarnopol, Stanisławów, Krzemieniec i inne kiedykolwiek odgrywały rolę polskich ośrodków kultury. Zawsze były to ośrodki kultury ukraińskiej. Polacy nie odgrywali w niej najmniejszej roli, a to, co o nich głosi się dzisiaj, zaliczyć należy do polskiej szowinistycznej propagandy. Młodzież polską wciągać do patriotycznych akcji związanych z rocznicami patriotycznymi, w tym związanymi ze sławnymi dziejami UPA. Pozwoli to nie tylko zachwiać wiarę w polską propagandę państwową, ale także doprowadzić do rychłej ukrainizacji polskiej młodzieży zrażonej kłamstwem polskiej propagandy odnośnie UPA.
Kłamstwami. Mhm.
Koncesje w sprawie szkolnictwa polskiego i kultury uzależnić od podobnych koncesji udzielanych Ukraińcom w Polsce. Głosić, że w Polsce mieszka 1 milion Ukraińców, utrudniać Polakom odbudowę cmentarza Orląt, ale niezbyt nachalnie, aby nie dać im do rąk międzynarodowego atutu propagandowego. Że nasze starania o wejście do Europy nie są szczere. Chodzi o to, że cmentarz Orląt jest cmentarzem wojskowym. Wtedy zgodnie z konwencją międzynarodową jest pod ochroną prawa międzynarodowego. Sporządzać i systematycznie uzupełniać spisy Polaków mieszkających na Ukrainie, a przede wszystkim na Ukrainie Zachodniej. Spisy te oraz adresy służyć będą sprawie ścisłej kontroli ich poczynań. Nie utrudniać Polakom wyjazdów do Polski na pobyt stały, lecz je ułatwiać. Pamiętajmy, że odwiecznym celem Ukraińców i naczelnym OUN była Polonizacja ziem zasiedlonych od kilku pokoleń przez Polaków. Ułatwiając maksymalnie wyjazdy do Polski, należy równocześnie ułatwiać im czasowe kontakty z krewnymi i znajomymi w Polsce. Młodym, którzy odwiedzają krewnych w Polsce lub znajomych, utrudniać wstęp na wyższe uczelnie, w ogóle ograniczyć studia Polakom i nie dopuszczać do powstania silnej warstwy
Inteligencji.
inteligencji. Wykazywać, że we wspólnej walce z komuną Ukraińcy byli stroną aktywną i inspirującą. Eliminować wszelkie polskie próby zmierzające do potępienia UPA za rzekome znęcanie się jej na Polakach.
Innymi słowy, aby Polacy uznawali przywódczą rolę Ukraińców.
Wszelkimi siłami dążyć do tego, żeby w różnych naszych kontaktach z Polakami strona polska przyznawała, że były to przykłady palenia wsi ukraińskich i mordowania Ukraińców przez AK. Wykazywać podobieństwo między UPA i AK, podkreślając wyższość pod każdym względem UPA nad AK. Wymuszać na Polakach przyznawanie się do antyukraińskich akcji, potępienia przez samych pacyfikacji i rewindykacji przed wojną i haniebnej operacji Wisła po wojnie. Ukrainy
Zaturzońskiej.
Zacurzońskiej, Zasanie, Chełmszczyzna, Podlasie i Łemkowszczyzna pozostawić otwartą, sugerując, że zostanie ona załatwiona z korzyścią dla obu stron przez narodowe rządy w pełni suwerennych państw, samoistnej Ukrainy i postkomunistycznej Polski. Na takim stanowisku stoi już obecnie Konfederacja Polski Niepodległej. O wy, kurwy w dupę jebane. Wy szmaty, kurwa kloaczne. Wy ścierki zasrane gównem śmierdzącym. Konfederacja Polski Niepodległej. Kurwa wasza mać. Zapomniałem o tej prostytutce.
Moczu.
Te organizacje i jej ludzi należy wspierać.
Zobaczcie tak a propos, jakie to jest hasło. Konfederacja Polski Niepodległej. A czym się miała zajmować? Promowaniem pozycji Ukrainy.
Nie mogę czytać, bo zacznę się denerwować.
W tym celu należy przenikać do polskich organizacji tam, gdzie jest to możliwe i lansować nasz punkt widzenia cierpliwie, ale uparcie. Zyskiwać zwolenników wśród Polaków, a tam, gdzie to najbardziej celowe, nie żałować środków z Funduszu Wyzwolenia Ukrainy. Kupować audycje w polskim radiu oraz miejsca w polskich gazetach. Wchodzić do polskich zespołów redakcyjnych. Dyskusje prowadzić w duchu heroizmu UPA i niekwestionowanej ukraińskiej Ukrainy Zacurzońskiej ze stolicą w Księżęcym Grodzie <clears throat> Przemyślu.
Marek z Przemyśla, jak to słyszysz, to uspokój się, nie niszcz niczego w domu. Wypij szklankę wody i jak możesz, to zadzwoń.
Duch UPA zapłodnił solidarność do czynu.
Tak powinien rozumować każdy Ukrainiec, tak samo powinien rozumować świat. I my mamy światu w tym dopomóc, bo inaczej znowu naszą chwałę przypiszą sobie Polacy. Polska jest Ukrainie potrzebna jako sojusznik do rozbicia ZSRR. W tym celu należy popierać w Polsce wszystkimi siłami wszystko, co ma posmak antyrosyjski. Katyń, wywózki na Sybir, zbrodnie NKWD i UB. Taki stan rzeczy odwraca uwagę Polaków od UPA, która polscy komuniści przedstawili narodowi polskiemu, którą kłamliwie nie jako zbrojny ruch narodowo-wyzwoleńczy, ale jako bandy. Podkreślać z całą mocą, że pełne wyzwolenie Polski nie jest możliwe bez samostajnej Ukrainy. To, co robi Michnik. Oznacza to pełne zaufanie Polaków do antymoskiewskiej polityki Ukraińców, pozwoli na ich zupełny bezkrytycyzm i pełne ich zaangażowanie po naszej stronie. Zaangażowanie to ma pomóc do umocnienia pozycji Ukrainy, osłabienia Polski, co pozwoli w przyszłości podporządkować państwo polskie ukraińskim interesom narodowym.
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Ale kiedy my mówimy o polskim interesie narodowym, to mówią o nas, że jesteśmy faszyści.
Jeszcze raz numer tego dokumentu i datę, Marcin, wejdź do góry samej. Fragmenty uchwały Krajowego Prowidu OUN z 22 czerwca 1990 roku. Wiktor Poliszczuk, człowiek, który obnaża banderyzm, neobanderyzm i przypomina, był duchem pamięci ofiar wymordowanych przez Ukraińców.
Tutaj macie podobne teksty, na przykład to bardzo ważne dla naszych posunięć przyszłościowych. My ze swej strony przyznamy słuszność takiemu stanowisku, oświadczając, że kwestia granic, które wytyczyły bez naszego udziału, czyli Polski, Ukrainy, krzywdzący układ jałtański, w nawiasie nie mówić, o czyją krzywdę chodzi, powinna być załatwiona w przyszłości przez rządy suwerennych państw Ukrainy i Polski. Gdy zaś do tego już dojdzie, to my odczytamy owo jednostronne oświadczenie. Tak, wy nie macie roszczeń terytorialnych i mieć nie możecie, ale my je mamy.
<laughs>
Polacy bowiem zdają sobie sprawę, że dotąd okupują część historycznych i etnograficznych ziem ukraińskich, a nie odwrotnie. Zatem będzie rzeczą sprawiedliwą dla ukraińsko-polskiego pojednania zwrócenie Ukraińcom ziem, które są przez nas nazywane Ukrainą Zacurzońską. Wtedy, gdy się te dwa fakty zestawi, to świat nam, a nie Polsce przyzna rację.
Wiesz, jak się to powinno czytać? Zakurzońska Ukraina, bo to chodzi o linię Curzona.
Tak, o linię Curzona.
Tak, a za Curzońską podoba mi się to, bo skurwysynom, tak, za Curzońską, wy parchy, wy.
Bo to po ukraińsku brzmi. Ważne jest także w obecnej chwili postawienie na porządku dziennym tzw. akcji Wisła. Dążyć, aby stanęła ona na forum polskiego parlamentu, żeby sami Polacy ją potępili jako ludobójczą.
Inicjatorem sprawy nie może być Mokry. Chodzi tutaj o Włodzimierza, dopisałem sobie w komentarz, żeby on nie zniknął. Chodzi o Włodzimierza Mokrego, ukraińskiego, polskiego filologa ukraińskiego pochodzenia, profesora nauk humanistycznych i wykładowcę Uniwersytetu Jagiellońskiego, twórcę Fundacji Świętego Włodzimierza Chrzciciela Rusi Kijowskiej, posła na Sejm X kadencji między innymi. Lecz ktoś z Polaków przeznaczyć na to 15 do 20 tysięcy dolarów.
Taniocha! Polaki jakie jaka taniocha? Za 20 tysięcy dolarów.
Wykazywać ukraińskość Zakurzonni, niech tak będzie, zgodnie z granicą nakreśloną przez OUN-UPA. W tym duchu prowadzić propagandę. Tych tekstów mam więcej zaznaczone. Głosić prawdę bardziej znanych wydarzeń dziejowych typu Grunwald, Wiedeń, Warszawa, Monte Cassino, podkreślając, że odniesione tam zwycięstwa były głównie udziałem Ukraińców, a nie Polaków. Teraz wiesz, dlaczego na Grunwaldzie wisi flaga?
Kurwa mać.
Polacy odegrali w nich rolę drugorzędną.
Ten chuj, co kazał tę flagę zawiesić, niech zdechnie na raka. Życzę ci, kurwo, żeby się to spełniło i w długich męczarniach, żebyś zdychał.
Najlepiej to robić piórem samych Polaków, wśród których znajdują się osoby sprzedajne.
<laughs>
Obiecać wysokie honoraria i stypendia zagraniczne. Wskazane jest opanowanie niektórych polskich pism, w tym Semper Fidelis, Tak i Nie i inne. Wejść do władz Archiwum Wschodniego, infiltrować Główną Komisję Badań Zbrodni Hitlerowskich, przeszkadzać w zbieraniu obciążających Ukraińców materiałów z wydarzeń II wojny światowej, nie dopuszczać do publikowania materiałów obciążających ukraińskich nacjonalizm rewolucyjny OUN, zestawić ściśle poufne listy osób, czyli nazwiska i adresy nieprzychylnych ruchowi rewolucyjnemu.
I na tym zakończymy.
Zestawić także listę Polaków, którzy są przychylni rewolucyjnej OUN. Listy jako dokumenty ważnej wagi państwowej dostarczyć Prowidowi Krajowemu, czyli ukraińskiemu. Dążyć wszelkimi środkami i sposobami do odbudowania ukraińskiego charakteru Zakurzonni, podkreślając, że samostajna Ukraina nigdy z tych ziem nie zrezygnuje i w odpowiednim momencie się o nie upomni.
Jeśli Polacy będą się upierać, to Ukraina względem nich bez najmniejszego wahania użyje...
Uwaga! Ukraina bez najmniejszego wahania użyje siły zbrojnej.
Stop. Daj jeszcze do góry.
Tu są jeszcze ważne rzeczy.
Odsyłamy was do Wiktora Poliszczuka, bo to dzielny człowiek. Już nie żyje niestety.
Nigdy nie zależało nam na sile Polski i teraz nie zależy. Wręcz przeciwnie, na jej osłabieniu wewnętrznym i międzynarodowym.
To wszystko ma służyć osłabieniu Polski, a w przyszłości prowadzić nawet do zupełnej dekompozycji państwa polskiego, co leży w interesie polityki Ukrainy, w której siłą awangardową jest i będzie rewolucyjna OUN. Odbudować tajną sieć OUN i zacząć kontrolować wszystkie dziedziny życia Rzeczpospolitej.
Prokuratorzy. Prokuratorzy, może byście się przyjrzeli kurwom
105. Tacy, co ścigacie, tacy, którzy ścigacie nacjonalizm.
Polaków. A może wy, kurwa, jesteście Ukraińcy?
To macie nacjonalizm ukraiński, który źle wpływa na sprawy polskie, na polski interes nasz.
A może wy, kurwa, nie jesteście Polakami?
A ile jest prawdy w tym?
A może takie pytanie trzeba zadać, czy pan prokurator jest Polakiem?
Skoro już mówisz o tym pytaniu, to dodajmy, będziemy za chwilę te sprawy wyjaśniać.
Tak.
Ile jest prawdy w tym, że wielu z was dostaje pieniądze z fundacji Batorego?
To przecież wyjdzie na jaw, wiecie, bo Fundacja Batorego to nie kryje tego w tajemnicy. A wyście myśleli, kotki puszyste, że to będzie okryte tajemnicą? Nie. To wszystko jest do wglądu. Fundacja Batorego pokazuje, komu daje pieniądze. I wśród jego stypendystów kto się znalazł?
Różni prokuratorzy.
A sędziowie?
Też.
A znajdziemy tam bardzo ciekawe nazwiska. I co wtedy, i co wtedy? Płacz i zgrzytanie zębów.
Zgrzytanie zębów i płacz.
Musimy zrobić interludę.
Tak, i przypomnijmy w ramach tej interludy, bo jest taka, mamy taki materiał.
Aha.
Nasi kamraci widzieli ten materiał już wielokrotnie, ale to ani na chwilę nie zmienia faktu, że ten materiał jest wciąż aktualny i on powinien jak najbardziej funkcjonować w przestrzeni publicznej i powinien dotrzeć do jak największej ilości odbiorców, by zrozumieli, jaka jest prawda i komu to ma służyć. Więc przypomnijmy sobie jeszcze raz wydarzenie, opis, może tak, nie wydarzenie, a opis działań pod nazwą Niebiańska Jerozolima. A my zaraz wracamy.
Istnienie Izraela jest zagrożone niemal od początku powstania tego państwa. Dotąd mimo licznych konfliktów, dzięki wsparciu Stanów Zjednoczonych Żydzi zwycięsko wychodzili z opresji. Dziś sytuacja jest bardziej złożona. Społeczeństwa zachodnie nie patrzą już bezkrytycznie na Izrael. Narasta niechęć spowodowana prowadzeniem wobec Arabów polityki niemal apartheidu, niszczenia ich domów, zabierania ziemi pod żydowskie osadnictwo. Dodatkowo rośnie radykalizm we wszystkich państwach arabskich. Niespełna 9-milionowy Izrael otacza ponad 100 milionów wrogich sąsiadów.
Za 10 lat nie będzie Izraela. Ta teoria funkcjonuje tak naprawdę już od wielu lat, funkcjonuje w kręgach analityków, ekspertów, ale także polityków. Jednym z pierwszych, który przedstawił tą teorię, był Henry Kissinger, sekretarz stanu w czasach prezydenta Nixona i Forda, który w 2012 roku stwierdził, że za 10 lat nie będzie Izraela. Krótko mówiąc, wygląda na to, że w 2022 roku państwo Izrael przestanie istnieć.
Realne zagrożenie spowodowało, że zaczęto szukać nowej ziemi obiecanej. Znaleziono na Ukrainie. Tu na terenach opisywanych przez Sienkiewicza jako dzikie pola istniało przed ponad 1000 lat państwo Chazarów. Jedyne państwo, gdzie oficjalną religią był judaizm rabinacki. Do chazarskiego kaganatu ściągali Żydzi z całego średniowiecznego świata, aż do X wieku, kiedy państwo upadło. I właśnie na tę ziemię chcą przesiedlić Żydów pomysłodawcy projektu Niebiańska Jerozolima. Dziś to obwody dniepropietrowski, zaporoski, chersoński, nikołajewski i odeski. Niemal 1/4 część Ukrainy. Nowe państwo żydowskie będzie leżało niespełna 600 km od polskich granic. Projekt Niebiańska Jerozolima firmuje dość zagadkowa postać ukraińskiej polityki, Harry Berkut, do niedawna po prostu Igor Berkut, czyli po ukraińsku Jastrząb, a wcześniej Igor Gekko. Były sowiecki żołnierz, dowódca zwiadu w Afganistanie. Po tajemniczym stypendium w Stanach Zjednoczonych współwłaściciel kazachskiego banku. Banku, który sprzedał Rosjanom, założyciel mało znaczącej partii Wielka Ukraina, właściciel paszportów ukraińskiego, izraelskiego, kazachskiego i najprawdopodobniej rosyjskiego.
Кроме административной работы, кроме подготовки финансирования, идеологической работы, самое важное и самое интересное, что я считаю, произошло в январе этого 2017 года, когда первый пароход с переселенцами из Хайфы приплыл в Одессу, и первые 183 еврейских переселенца приехали на Украину, чтобы строить здесь новый Иерусалим.
Niestety nie wiadomo, gdzie dziś są. Kontakt z nimi jest niemożliwy. Mimo tego, że ujawniono szczegóły projektu, to jego realizację skrywa tajemnica. Tak samo tajemniczo milczą najważniejsi przedstawiciele diaspory żydowskiej na Ukrainie, a nawet rządy Ukrainy i Izraela.
Wiemy, że władze izraelskie zawarły tajne porozumienie z władzami w Kijowie. Klauzulą taką najbardziej tajną jest tej umowy, tego porozumienia. Dotyczy ona właśnie tego osadnictwa Żydów na Ukrainie.
Twórcy projektu przewidują ściągnięcie na tereny niebiańskiej Jerozolimy co najmniej 6 milionów Żydów z Izraela i 12 milionów z Rosji, USA i Unii Europejskiej. O finanse się nie martwią, każdy z imigrantów ma przywieźć swój majątek. To ma być wymarzona ziemia obiecana.
Наступит то время, когда однажды в одно утро один шофар затрубит в Днепропетровске, а другой шофар затрубит в Одессе. И тогда, в это мгновение, когда эти два трубных звука сольются в один, можно будет сказать, что небесный Иерусалим пришел на свою землю.
Zgodnie z założeniami projektu stanie się to już za 4 lata, w 2022 roku.
Tak wygląda projekt Niebiańska Jerozolima. A my dbamy o najprostszy projekt na świecie. O polski interes narodowy.
I o polską Polskę.
O polskość. O przejrzystość.
Mhm.
O narodowość w dokumentach.
Mhm.
4 pokolenia wstecz.
Ta określenie zakruzońska Ukraina wywołuje we mnie, kamraci i kamratki, bunt to za mało. Wściekłość we mnie wywołuje. Wściekłość. Nie ma, nie ma, nie było i nie będzie żadnej Ukrainy, a tym bardziej zakruzońskiej.
Odbierzmy. Odbierzmy telefon. Dobry wieczór.
Proszę uprzejmie.